Za 20 zł kupiłem tą miniaturową klawiaturę. Teraz pewnie chcielibyście usłyszeć, że to odkrycie roku jest świetna, ale no przynajmniej działa. Zapytacie więc, po co mi taki wynalazek? Otóż potrzebowałem jakiejś klawiatury z touchpadem do mojego mini peceta, który jest podłączony do telewizora w salonie. Służy mi on głównie do streamowania gier z komputera stojącego w drugim pokoju, więc nie szukałem super wygodnej i drogiej klawiatury, bo do grania przed telewizorem używam pada. Najbardziej zależało mi na bezprzewodowym połączeniu, aby móc komfortowo używać peceta siedząc na kanapie, no i oczywiście na jak najmniejszym rozmiarze, bo nie chcę zagracać szafki w salonie. I wiecie co? Jak za 20 zł to ja nie mam na co tu narzekać, bo ta klawiaturka w zupełności mi wystarcza. A najbardziej zaskakujące jest to, że połączenie bezprzewodowe jest nie tylko przez odbiornik USB na 2,4 GHz, ale także przez Bluetooth, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby połączyć ją na przykład ze smartfonem czy tabletem. Co prawda jakość wykonania jest słaba i cała obudowa trzeszczy dosłownie od lekkiego dotyku, a podświetlenie czasami zapala się samo, mimo że tego nie chcę, ale ogólnie połączenie jest stabilne, przyciski działają jak należy, a touchpad, choć nie jest zbyt precyzyjny, to też spełnia swoje zadanie do takiego okazjonalnego użytkowania. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy Wam też kiedyś zdarzyło się zamówić jakąś najtańszą elektronikę z Chin kompletnie bez żadnych oczekiwań co do niej, aby po przyjściu paczki nieco pozytywnie się zaskoczyć, nawet gdy jakość pozostawia trochę do życzenia.